Siemanko, z tej strony Kamil. Trzy lata temu nagrywałem dla Was prezentację zbiornika dwupłaszczowego na olej napędowy. Wielu z Was pisało, abyśmy nagrali, jak on nam się spisuje po latach. Dlatego dzisiaj w dzisiejszym filmie Wam to przedstawię. I teraz przejdziemy do zbiornika, tam sobie wszystko pokażemy. Filtr jeszcze nie wymieniany, tak wygląda po trzynastu i pół tysiącach litrów. No, nadaje się już do wymiany. Wydaje mi się, że na, na początku, no, na początku sezonu go sobie wymienimy. Mieliśmy drugi filtr w zestawie przy zakupie. Z podzespołami tutaj nic się nie dzieje. Jak widzicie, zamontowane tutaj są podzespoły włoskiej firmy Piusi. To są, to, to są, to jest firma montowana we wszystkich praktycznie innych zbiornikach, w konkurencyjnych firmach. Także nic tutaj się z tym nie dzieje, żadnych, że tak powiem, wycieków. Raz zdarzyło mi się, jak, jak tankowałem, że nie odbił pistolet i troszkę przelało, ale nie wiem, potem to już się, że tak powiem, ani nie, nie pojawiało. Także no tutaj wszystko, wszystko tak jak, tak jak widać, no nic się ani nie poci, ani nie leje. Mamy tutaj zamontowany wąż osiem metrów. Na, w standardzie chyba wychodzi sześć metrów, nie? Tak mi się wydaje. sześciometrowy. My tutaj mieliśmy właśnie założony ośmiometrowy. Fajnie, bo jak przykładowo tankujemy kombajn czy coś, to na, na datek tego węża te dwa metry, no to jednak, jednak fajnie możemy sobie zatankować, nie musimy aż tak blisko dojeżdżać, zwłaszcza jak mamy header zamontowany czy coś, także no, tak to wygląda. Jak już wiecie, to jest zbiornik dwa i pół tysiąca litrów. Jak mieliśmy się z zamiarem zbiornika, rozważaliśmy zakup półtora tysiąca czy dwa i pół tysiąca, padło na dwa i pół tysiąca. Na nasze gospodarstwo jest to jak najbardziej wystarczająca ilość. Możemy zamówić sobie paliwo, oczywiście wtedy mamy, jak wiecie, ceny hurtowe. Zamawialiśmy ostatnio. Zamawialiśmy ostatnio, było to pięć dziewięćdziesiąt osiem netto i siedem chyba trzydzieści sześć brutto wyszło. Na stacjach mieliśmy w granicach siedem siedemdziesiąt, także spora różnica. No i w obecnej chwili no parę, parę tankowań na takim większym gospodarstwie i taki zbiornik nam się zwraca. My zamawialiśmy chyba końcówka, końcówka chyba stycznia, o ile się dobrze nie mylę, o ile się nie mylę. No i taka była cena. Teraz wiem, że coś chyba poszło w dół, bo również na stacji poszło. No ale z tym no to nigdy nie, nie wiadomo, czasy mamy jakie mamy, także, także na to już nie ma mądrego. Tak jak ze zbożami, z nawozami, tak, tak samo z paliwem. No nie uda, nie udało nam się wstrzelić, ale też nie kupiliśmy jakoś najdrożej, także, także nie jest źle.
Na koniec jeszcze tutaj Wam dodam, że zakupiliśmy nawozy, przygotowujemy się też, że tak powiem, do, do rozsiewania nawozów azotowych. Na stronie Agrometeo I M G W możecie sobie sprawdzić, jak wygląda średnia dobowa temperatur dla Waszych powiatów. My właśnie z tej strony korzystamy, śledzimy, żeby też w miarę szybko wystartować. Zakupiliśmy polifoskę, szóstkę, Canvil, Saretrosan i mocznik. Było, były to zakupy, że tak powiem, u naszego takiego lokalnego, loka, no w lokalnym punkcie sprzedaży zakupione. Przeanalizowaliśmy ceny w kilku punktach. No i tak, o ile dobrze pamiętam, polifoskę szóstkę kupiliśmy tam w granicach cztery tysiące czterysta. Canvil, o ile się nie mylę, to chyba dwa i pół tysiąca. Saletro San dwa osiemset i mocznik w granicach tam chyba dwa osiemset. Są to oczywiście ceny netto. Możecie napisać w komentarzach, jak to w waszych regionach wygląda. Po ile udało wam się kupić, czy drożej, czy taniej. Jak widzicie, nasz zestaw już czeka na wjazd z nawozami w oziminy. To wszystko w dzisiejszym filmie. Ja się z wami żegnam, zapraszam was do subskrypcji kanału, do komentowania. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Znajdujemy się w sadzie, gdzie jesteśmy w trakcie likwidacji obsady drzew. Więcej z tej akcji pokażemy wam w locie z góry.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.